Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. Jako kapłani należymy do Chrystusa. Jesteśmy Jego własnością. Nie należymy ani do nikogo z tego świata, ani nawet do samych siebie, ani szczególnie do samych siebie. Należymy do Chrystusa, tak jak Maryja, która w całym swoim życiu była tota tua, cała Twoja, a On był totus tuus, cały Twój. I w tą miłość między Jezusem a Maryją zostaliśmy wprowadzeni, aby już nic, co jest jeszcze nasze, nie należało już do nas. Ale za to też, żeby wszystkie skarby Królestwa Bożego, wszystkie skarby serca Jezusa i Maryi, wszystkie ich pragnienia, wszystkie ich intencje były naszymi. Żebyśmy mieli wszyscy jedno serce. Nie należymy sami do siebie. W Starym Testamencie jest słowo, które określa świętość Boga, kadosz. I to słowo oznacza też oddzielony. Bóg jest kadosz, to znaczy Bóg jest oddzielony, Bóg jest jakby ponad światem. Ale ci, których Bóg powołuje do tego, żeby byli tak jak On, żeby byli święci, oni też muszą zostać oddzieleni. Oddzieleni od tego świata, ale też oddzieleni od samych siebie. Oddzieleni od własnego egoizmu. Oddzieleni od tego wszystkiego, co jest we mnie zatrute i grzeszne, żeby móc być całym dla Boga. Pan Jezus mówił do siostry Faustyny, że wszystkie Twoje sprawy moimi są. Tak często się niepokoimy, bo te sprawy, o które zabiegamy, są tak naprawdę nasze.
Niepokój jest karą, którą odbieramy za to, że przywłaszczamy sobie coś, co do nas nie należy. Bo tak naprawdę to wszystko należy do Boga. To wszystko jest w Jego ręku. To wszystko jest Jego własnością. Uświadamiamy sobie to w czasie każdej Eucharystii, kiedy wypowiadamy słowa konsekracji i wypowiadamy słowa: to jest ciało moje. Można powiedzieć, że w tym momencie Chrystus wypowiada o nas, kapłanach, o Tobie i o mnie. To jest ciało moje. Należymy do Niego. Jesteśmy Jego własnością. Jesteśmy Jego świątynią. Jesteśmy Jego ciałem. To jest ciało moje, to są słowa wypowiadane także wobec kapłana, które wypowiada Chrystus w Eucharystii. To jest niesamowite, jak będąc w takim trwaniu razem z Chrystusem, jak jesteśmy z Nim zjednoczeni, jak On bardzo zjednoczył nas z sobą. W Apokalipsie świętego Jana jest opis sytuacji, w której apostoł rozmawia z jednym ze starców, widząc tłum ludzi w białych szatach i z palmami. Mówi: Panie, co to są za ludzie? Mówi, to są ludzie, którzy przyszli z wielkiego ucisku i opłukali swe szaty we krwi baranka i we dnie i w nocy stoją przed nim i wielbią go. I dalej jest napisane, że zasiadający na tronie rozciągnie namiot nad nimi, nie będą już łaknąć, ani nie będą już pragnąć. I nie porazi ich słońce, ani żaden upał, bo pasał ich będzie baranek, który jest pośrodku tronu i poprowadzi ich do źródeł wód życia i każdą łzę otrze Bóg z ich oczu. Możemy powiedzieć, że w tym fragmencie jest jakby pewien podział obowiązków. Obowiązkiem ludzi, którzy należą do Boga, jest to, żeby stać przed Nim w dzień i w nocy, cały czas. Ale nie chodzi tu tylko o porę, ale też chodzi o to, żeby trwać przed Nim bez względu na to, co się dzieje. Czy jest jasno, czy jest ciemno, czy jest pocieszenie, czy jest strapienie, czy jest łatwo, czy jest trudno, cały czas trwać i ufać. I to jest jedyny obowiązek ludzi, którzy są własnością Boga.
A to On, zasiadający na tronie, rozciąga nad nimi namiot. On sam ich chroni. To On sam się troszczy o to, żeby oni już nie łaknęli i nie pragnęli. I żeby ich słońce nie poraziło ani żaden upał. On sam dba o ich bezpieczeństwo, dba o wszystkie ich potrzeby. To On ich pasie i On ich prowadzi do źródeł wód życia. Jest pewien podział obowiązków w naszym życiu. Kiedy zaczynamy troszczyć się o to, co nie jest naszym obowiązkiem, często się niepokoimy. I tak jak w małżeństwie małżonkowie mają podział obowiązków, tak w naszej relacji Chrystus też chce, żeby były rzeczy, za które my weźmiemy odpowiedzialność. Za trwanie przed Nim w dzień i w nocy. Niezależnie od tego, co jest, bez względu na to, co się dzieje, żebyśmy ufali. A On o wszystko inne się zatroszczy. To jest Jego obowiązek. Więc możemy stawać przed Nim z ufnością, mówiąc: Jezu, ufam Tobie, że Ty się o wszystko zatroszczysz. Jezu, ufam Tobie, że dasz mi odpowiednie natchnienia, że postawisz na mojej drodze odpowiednich ludzi, że wyreżyserujesz odpowiednią sytuację w moim życiu, że mnie przeprowadzisz przez to. Ufam Tobie, że Ty znasz na wszystko czas. Ufam Tobie, że Ty przygotujesz serca ludzi, z którymi jestem, do tego, żebyśmy wspólnie podjęli Twoje dzieło. Jezu, ufam Tobie, tak jak Maryja. Kapłaństwo to miłość serca Jezusowego, jak mówił święty Jan Maria Vianney. Drodzy bracia, chcemy Was zachęcić na koniec, żebyście wysłali swoje świadectwa. Można to zrobić przez e-maila oddanie33@gmail.com albo też napisać wiadomość na jeden z numerów telefonów, które można znaleźć na stronie oddanie33.pl. Potrzebujemy wzajemnie się umacniać naszymi świadectwami. Potrzebujemy wspólnie się modlić. Dziękujemy Bogu za ten czas, za to, że dał nam czas tych rekolekcji, czas odnowienia naszej wiary, naszej relacji z Nim, naszego zakorzenia w Nim przez Maryję.
Duszo Chrystusowa, uświęć mnie. Ciało Chrystusowe, zbaw mnie. Krwi Chrystusowa, napój mnie. Wodo z boku Chrystusowego, obmyj mnie. Męko Chrystusowa, pokrzep mnie. O dobry Jezu, wysłuchaj mnie. W ranach swoich ukryj mnie. Nie dopuść mi oddalić się od Ciebie. Od złego ducha broń mnie. W godzinę śmierci wezwij mnie i każ mi przyjść do siebie, abym z świętymi Twymi chwalił Cię. Na wieki wieków. Amen.
Dzień 30. Rekolekcji kapłańskich, oddanie 33. Nie należysz już do siebie, należysz do mnie. Z Apokalipsy świętego Jana Apostoła. Potem ujrzałem, a oto wielki tłum, którego nie mógł nikt policzyć, z każdego narodu i wszystkich pokoleń, ludów i języków, stojący przed tronem i przed barankiem. Odziani są w białe szaty, a w ręku ich palmy i głosem donośnym tak wołają: Zbawienie u Boga naszego, zasiadającego na tronie i u baranka. A wszyscy aniołowie stanęli wokół tronu i starców i czworga zwierząt i na oblicza swe padli przed tronem i pokłon oddali Bogu, mówiąc: Amen. Błogosławieństwo i chwała, i mądrość, i dziękczynienie, i cześć, i moc, i potęga Bogu naszemu. Na wieki wieków. Amen. Z homilii papieża Benedykta XVI na mszę świętą Krzyżma w Wielki Czwartek 2005 roku. Zarazem jednak Wielki Czwartek jest dla nas okazją, byśmy wciąż na nowo stawiali sobie pytanie. W stosunku do czego odpowiedzieliśmy tak? Co oznacza owo bycie kapłanem Jezusa Chrystusa? Kanon drugi naszego mszału, który prawdopodobnie powstał już pod koniec II wieku w Rzymie, opisuje istotę posługi kapłańskiej słowami, którymi w Księdze Powtórzonego Prawa opisana została istota kapłaństwa starotestamentalnego. Astare coram te et tibi ministrare.
Dwa zadania zatem określają istotę posługi kapłańskiej. Po pierwsze, stać przed Panem. W Księdze Powtórzonego Prawa słowa te należy odczytywać w kontekście wcześniejszego rozporządzenia, zgodnie z którym kapłani nie otrzymywali gruntu w Ziemi Świętej. Oni żyli z Boga i dla Boga. Nie wykonywali żadnej zwykłej pracy niezbędnej, by zapewnić sobie codzienne utrzymanie. Ich praca polegała na staniu przed Panem, patrzeniu na Niego i byciu dla Niego. A zatem słowa te oznaczały ostatecznie życie w obecności Boga, a także posługę pełnioną w imieniu innych. Tak jak inni uprawiali ziemię, z której żył również kapłan, tak on dbał o to, by świat pozostawał otwarty na Boga. Miał żyć ze wzrokiem zwróconym na Niego. Skoro słowa te znajdują się obecnie w kanonie mszy świętej zaraz po konsekracji darów, po przyjściu Pana do modlącego się zgromadzenia, dla nas oznacza to, że stoimy przed Panem obecnym, że centrum kapłańskiego życia jest Eucharystia. Ale sens tego jest jeszcze głębszy. W hymnie liturgii godzin, który w Wielkim Poście rozpoczyna godzinę czytań, niegdyś mnisi odprawiali tę liturgię w czasie godziny nocnego czuwania przed Bogiem. I dla ludzi jedno z wielkopostnych zadań zostało wyrażone jako polecenie Arctius perstemus in custodia. Jeszcze bardziej miejmy się na baczności. W tradycji monastycyzmu syryjskiego mnichów określano jako tych, którzy stoją. Stanie było wyrazem czujności. Możemy słusznie uznać, że to, co w tym wypadku uważano za zadanie mnichów, wyraża misję kapłańską i jest właściwą interpretacją słów Księgi Powtórzonego Prawa. Kapłan ma być tym, który czuwa. Musi być czujny, gdy narastają siły zła. Musi czuwać, żeby świat był wrażliwy na Boga. Musi być tym, który stoi, niezłomny w obliczu nurtów epoki, nieugięty w prawdzie, nieugięty w czynieniu dobra. Stanie przed Panem zawsze musi być także w najgłębszym sensie występowaniem w imieniu ludzi przed Panem, który z kolei wstawia się za nami wszystkimi u Ojca.
I musi być wzięciem na siebie odpowiedzialności za Niego, za Chrystusa, za Jego Słowo, Jego prawdę, Jego miłość. Kapłan musi być prawy, nieustraszony i dla Pana gotowy znosić również zniewagi, jak o tym piszą Dzieje Apostolskie. A oni cieszyli się, że stali się godni cierpieć dla imienia Jezusa. Z dziennika duchowego oblata benedyktyńskiego In Sinu Jesu. Zapisane we wtorek 17 czerwca 2008 roku. Jezus do kapłana. Ufaj mi, bez względu na to, co wydarza się w twoim życiu. Nie opuszczę cię. Jesteś mój i nie porzucę cię. Wszystkie ludzkie decyzje są w moich rękach. Nic, na co bym nie dozwolił, nie spadnie na ciebie. Dam ci łaskę akceptacji zmieniających się w twoim życiu okoliczności. To ja stoję za wszystkim, co cię w życiu spotyka. Nic nie umyka mojej wiedzy, nic nie uchodzi mojej miłości, nic nie ucieka mojej wszechmocy. Ufaj mi i trwaj w pokoju. Błogosławię ci obfitością miłości mojego Najświętszego Serca, nie bój się. Powtarzaj mi ciągle na nowo, że ufasz mojej miłosiernej miłości do ciebie. Zapisane w niedzielę 2 stycznia 2010 roku. Bądź wierny mnie samemu, nie zaś jakiemuś projektowi czy ideałowi. Jestem dla ciebie wszystkim. Żyj tylko dla mnie. Szukaj mnie, szukaj mojego oblicza. Czerp pociechę z bliskości mojego przebitego serca. Popatrz, jak cię ukochałem, aż do przebicia mojego serca żołnierską włócznią, aż do ostatniej kropli krwi i wody. Nie ma niczego takiego, czego bym dla ciebie nie uczynił. A to dlatego, że cię kocham i dlatego, że jesteś mój. Pozwól mi tylko działać swobodnie, wybierając środki, dzień i godzinę. Tutaj w sakramencie mojej miłości masz wszystko. Tutaj masz całe niebo. Tutaj masz Stworzyciela ziemi i wszystkiego, co się na niej znajduje, oraz każdej ludzkiej istoty, która kiedykolwiek ujrzała światło dzienne.
Jestem cały Twój. Bądź całkowicie mój. Proś, abym jednoczył Cię coraz bardziej ze mną, aż całkowicie skryjesz się w tajemnicy mojego oblicza. Zapisane w sobotę 16 listopada 2011 roku. Uratowałem Cię z wielu niebezpieczeństw, kiedy Twojemu kapłaństwu i życiu wewnętrznemu groziło zatonięcie i całkowite zniszczenie. Uratowałem Cię dla siebie, bo Cię kocham. I oddałem Ci moje serce, wybierając Cię dla mnie, kiedy byłeś jeszcze w łonie Twej matki. Mój wybór jest nieodwołalny, bo ja się nie zmieniam i nie zmieniają się postanowienia mojej miłości nawet wobec niestałości i grzeszności człowieka. Jesteś mój, a ja jestem Twój na zawsze. Wierz w moją miłość do Ciebie. Idź odważnie naprzód i działaj zgodnie z tą wiarą, ufając mojej miłości. Nie ma przeszkód, których ona nie mogłaby przezwyciężyć. Jest miłością zwycięską, nawet wtedy, gdy wszystko wydaje się przegrane i zakute w kajdany śmierci. Jestem Bogiem, który wskrzesza nowe życie z tego, co stare, zepsute i pogrzebane w grobowcu. Jestem Bogiem, którego spojrzenie odnawia to, na czym spocznie. Jestem Bogiem, dla którego nie ma nic niemożliwego i któremu wszystko jest posłuszne. Ufaj więc mojej miłości do ciebie i podążaj naprzód. Przygotowałem ci drogę i usunę pojawiające się na niej przeszkody. Dokonam tego z takim samym wysiłkiem, z jakim dziecko podczas zabawy usuwa z ziemi listek. Adoruj mnie i dotrzymuj mi towarzystwa. O to nieustannie cię proszę, a ja zajmę się całą resztą. Im szybciej oddasz mi swoją bezsilność w zaufaniu i pokornej modlitwie adoracyjnej, tym szybciej dostrzeżesz, że panuję nad wszystkim z potęgą, a zarazem z łagodnością, zwycięsko przeprowadzając mój plan.
Matko Boża, Niepokalana Maryjo, Tobie poświęcam ciało i duszę moją. Wszystkie modlitwy i prace, radości i cierpienia, wszystko, czym jestem i co posiadam. Ochotnym sercem oddaję się Tobie w niewolę miłości. Pozostawiam Ci zupełną swobodę posługiwania się mną dla zbawienia ludzi i ku pomocy Kościołowi Świętemu, którego jesteś matką. Chcę odtąd wszystko czynić z Tobą, przez Ciebie i dla Ciebie. Wiem, że własnymi siłami niczego nie dokonam. Ty zaś wszystko możesz, co jest wolą Twojego Syna i zawsze zwyciężasz. Spraw więc, wspomożycielko wiernych, by moja rodzina, parafia i cała ojczyzna były rzeczywistym królestwem Twego Syna i Twoim. Amen.